Cześć, witajcie. Wracamy trochę do poradników modowania. Dawno tego nie robiłem, ale pojawiła się okazja. Z ciocią Jaszczurką gramy ostatnio w Green Hella. Gra bardzo podobna do The Forest. Ale o samej grze, jeżeli będziecie chcieli, to może inny filmik nagram. Dajcie znać w komentarzach oczywiście. A na razie właśnie to, o czym tytuł filmiku będzie wskazywał. Modyfikacja, wgrywanie modyfikacji do gry. Jest tutaj to banalnie proste. Wchodzimy sobie na stronę Mod API. Link oczywiście będzie w komentarzu podany. Tutaj otworzy nam się strona, ona wygląda tak. Często jest tak, że The Forest jest zaznaczone jako domyślne. Zmieniamy sobie na Green Hell. Tak jak widzicie, nie ma takich specjalnych tych zmian. No i wybieramy sobie w punkcie trzecim mamy listę naszych modyfikacji. Debug Mode to jest oczywiście podstawa, która jest potrzebna. Znaczy to nie jest potrzebne, ale tutaj nam daje naprawdę duże narzędzie do modyfikowania gry, zmieniania różnych ustawień, parametrów i tak dalej. Każdy mod, najeżdżając sobie na to i jest opisany, co nam mniej więcej daje. Jeżeli klikniemy sobie tutaj w ten kwadracik za strzałeczką, pokazuje nam oczywiście, przechodzi, no, otwiera nową zakładkę i pokazuje oczywiście dużo więcej, dużo lepiej rozpisane, opisana ta <clears throat> modyfikacja, która jest załączona. Niestety nie wszystkie mody dobrze działają z tą grą, z tego względu, że gra jest co jakiś czas aktualizowana i tak dalej, więc niektóre mogą nie funkcjonować. Wszystkich nie będę sprawdzał, to już sobie będziecie musieli na własną rękę, tak jak na przykład Custom Map jest modem, który bez sensu jest tutaj do wgrywania, otwiera tylko fragment mapy. Owszem, zaznaczoną mamy naszą lokalizację na tej mapie na bieżąco, jednak no jest ona dosyć mało użyteczna. Już sobie znajdę mody, które ja bym chciał. Minimap Mod to jest bardzo fajny mod, który nam pokazuje mapę i on już jest dosyć pomocny. Już sobie. A nie, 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 tu było chyba. Tak, tego moda chcę sprawdzić, bo jego w sumie nie sprawdzałem jeszcze. I permanentny kompas. Ja sobie te trzy modyfikacje zainstaluję. Jak mamy już zaznaczone, klikamy sobie download. Strona, jak widzicie, pyk. Szybciutko pobrała. Przechodzimy sobie do naszego katalogu z pobranymi. Ja stąd oczywiście wyciągam ten katalog. Utworzyłem sobie gdzieś na dysku, jak widzicie, katalog o nazwie mody, w nim Green Hell.
I OK. Wklejamy tutaj, wypakowujemy sobie i mamy całą aplikację ModAPI. Klikamy po prostu otwórz ModAPI. Pliki gry nie mogły zostać znalezione automatycznie. Proszę podać ścieżkę do gry. Jeżeli tak się stanie, wybieramy sobie oczywiście i znajdujemy naszą lokalizację gry. Ja już to miałem robione, więc mi tutaj podpowiada. Oczywiście tam, gdzie mam zainstalowane, w moim przypadku dysk G, Steam, Steam Apps, Simon, Green Hell i tutaj wybieramy sobie ikonę startową naszej gry. W standardowej lokalizacji oczywiście to jest dysk C, Program Files, Steam, Steam Apps i tak dalej. Reszta już bez zmian. Klikamy otwórz, kontynuuj i OK. Otworzyła nam się tutaj aplikacja ModAPI. Tu sobie możemy wybierać, które modyfikacje chcemy, aby w danym momencie były włączone. Wiadomo, nie zawsze wszystkich chcemy używać. Nie zawsze każda modyfikacja będzie nam potrzebna. Nie wiem, włączymy sobie właśnie modyfikację do wolnego budowania. Stwierdzimy, że gramy, nie wiem, z kolegami. Nie chcemy teraz ułatwiać sobie tej gry, niech ta rozgrywka jednak będzie trochę ciężka. Wyłączam aplikację, uruchamiamy, nie ma problemu. <clears throat> Sobie oczywiście zaznaczę te trzy aplikacje, klikamy włącz grę. Gra już automatycznie zostanie uruchomiona. Jeżeli zostawimy tak wszystkie ustawienia, przy kolejnym uruchamianiu gry, normalnie uruchamiamy ją ze Steama, modyfikacje powinny być już wczytane, nie ma problemu, one już są z automatu, będzie to ustawione. Jeżeli chcemy to wyłączyć, odpalamy sobie właśnie bezpośrednio ModiApp, usuwamy aplikację, tudzież dodajemy aplikacje, modyfikacje, które chcemy jeszcze włączyć lub wyłączyć. Klikamy otwórz grę i ona sobie już dalej będzie robiła to, co musi, czyli dodawała lub odejmowała niektóre modyfikacje. Pokażę Wam, jak to wygląda. Odpalamy grę. Bo sam muszę zobaczyć, jak działa ta modyfikacja odnośnie grafiki, bo kompas fajnie się pokazuje sam od razu, bez najmniejszego problemu. No, gra niestety się trochę ładuje. Jest modyfikacja, która sprawia, że gra się szybciej ładuje, jednak to są tylko 13 sekund, więc nie wiem, czy jest sens ją instalować. Jak widzicie, kompas się załadował bardzo ładnie, od razu widzimy, w jakim kierunku idziemy. Na ile to będzie przydatne, nie wiem, przetestuję za jakąś chwilę, natomiast wygląda ładnie. Jeżeli chcemy minimapę, tą, którą wgrywaliśmy, wciskamy sobie F5. I tutaj, jak widzicie, odpala nam się mapa już z naniesionymi niektórymi lokalizacjami. Oczywiście możemy sobie tutaj jeszcze pomodyfikować, co ma pokazywać, czego nie pokazywać, w jakim języku. Moją pozycję możemy na przykład użyć takiej opcji Next Minimap Click Teleports. Jeżeli sobie to klikniemy, w tym momencie mogę się, o, przeniesiemy się I przeniosłem się, widzicie, do wioski tubylców. Bo Jezus, jak drom. Dobra, nie będę ich słuchał. Niestety, żeby włączyć minimapę, klikamy F5. Aby ją wyłączyć, musimy przeklikać następne, czyli samą minimapę, powiększoną minimapę i dopiero nam się wyłącza. Może to się stać trochę uciążliwe, natomiast tak jak widzicie, nasza lokalizacja jest od razu pokazana, co jest dużym plusem, bo jeżeli graliście w grę, to wiecie, że otwierając normalną mapę, nie dość, że musimy trafić na odpowiednią mapę, która jest, na której się akurat znajdujemy, w której lokalizacji, to jeszcze nie ma tutaj naniesionej naszej lokalizacji, jesteśmy mniej więcej teraz tutaj. I chciałem sobie zobaczyć opcję tych więcej grafiki, ale niestety... A, pod O. Aha. Czyli tu już możemy sobie modyfikować jeszcze więcej. Jakoś dużo nie ma specjalnie, ale zawsze można się trochę jeszcze pobawić. Więc tak jak widzicie, wgrywanie modyfikacji do tej gry jest banalnie proste, bardzo fajnie skonstruowane. Nie ma tutaj jakiejś dużej filozofii. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam pomógł ten tutorial. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście też zadawajcie. Na wszystkie, jak zawsze, postaram się odpowiedzieć. Do następnego, trzymajcie się. Hej.